Na wstępie chcę powiedzieć, że światło się może zmieniać, bo jest to mój pierwszy film. Jeszcze nie jestem dobra w nagrywaniu filmów, uczę się i za wszystkie niedociągnięcia z góry przepraszam, więc możemy przejść do filmu. Zacznę może od tego, jak wyglądają loty. Zazwyczaj jest to lot z przesiadką. Chyba nawet zawsze jest to lot z przesiadką. Jestem przekonana, że nie ma bezpośredniego lotu z Warszawy, Wrocławia czy chociażby z Berlina na Bali. Ale ręki sobie uciąć nie dam, więc prawdopodobnie tylko taka jest możliwość. Albo ja o czymś nie wiem, to też jest możliwe. Koszt biletów bywa różny, zależy kiedy się je bukuje, ile przed wylotem, jakimi liniami lotniczymi, jakie przesiadki. Nie chcę podawać konkretnych cen, bo mogę się mylić, ponieważ nie jestem ekspertem w dziedzinie lotów konkretnie w tamtym kierunku. Ale mogę zrobić większy research, wszystko posprawdzać, posprawdzać to, ile my za co daliśmy i zrobić większy film odnośnie tego, jak zorganizować wyjazd na Bali. Chyba taki zrobię. Może nie teraz, gdy panuje ten koronawirus, ale taki zrobię. Gdy już dolecicie na miejsce, przywita Was balijskie lotnisko. Może nie wydaje się duże, ale faktycznie jest dosyć spore. I najciężej jest z niego wyjść, szczególnie jeśli nie chcecie korzystać z lokalnych taksówek, a na przykład z aplikacji, o których też później powiem, czy chociażby macie kupionego kierowcę, o czym też później powiem. To było z tego, co pamiętam, na trzecim piętrze i trzeba było przejść na parking podziemny i spotkać się na trzecim piętrze tego parkingu podziemnego. To jest... Ja wiedziałam, gdzie pójść, mój chłopak nie wiedział. Dojść tam nie wiem, czy jest trudno. Ja się domyśliłam od razu, ale wcześniej oglądałam film odnośnie tego lotniska. Mogę go gdzieś podlinkować na dole, żeby było wiadomo, o co chodzi i tam będzie wszystko dokładnie wytłumaczone. Mój chłopak z kolei miał większy problem i nie ufał mi w kontekście tego, dokąd iść, pomimo tego, że oglądał ten sam film, więc... No i gdy już wyjedziemy z lotniska, trzeba skierować się do naszego noclegu. Odnośnie noclegu powiem tak. My popełniliśmy trochę błędów, między innymi takich, że zostaliśmy przez cały czas w jednym miejscu, przez co później mieliśmy spory problem, żeby poruszać się po wyspie, która teoretycznie jest niewielka. Ale to jest tylko w teorii i zaraz też do tego przejdziemy. Na nocleg poleciłabym wybrać kilka noclegów w różnych miejscach wyspy. To będzie najbardziej sensowne i pozwoli Wam zwiedzić jak największą ilość miejsc. Także to jest mądre posunięcie. Trochę męczące z całym bagażem przenosić się kilka razy, ale to jest coś, czego żałujemy, że nie zrobiliśmy na pewno, więc z tego błędu radzę nie popełniać. O cenach noclegów też powiem w innym filmie, bo to też jest bardzo zróżnicowane, zależy od tego, w jakich warunkach chcecie spać, w ile osób, czy chcecie mieć hotel, czy willę, czy pokój, to tak naprawdę w każdym budżecie można się zmieścić, dlatego o tym będzie później, bo rozgadałabym się bardzo. I płynnie przejdziemy teraz do tematu dróg. Po pierwsze, Na Bali widziałam korki większe niż gdziekolwiek indziej. Szczególnie widoczne jest to ze względu na to, że te drogi nie są takie szerokie. Tam jest bardzo niewiele dróg takich, powiedziałabym, normalnych, jakie w Europie spotykacie wszędzie. Większość dróg jest tam w niezbyt ciekawym stanie, są wąskie, kręte i panują zupełnie inne zasady ruchu drogowego niż te, które my znamy. Dlatego powiedziałabym tak, jeżeli nie masz wprawy w jeżdżeniu skuterem, nie czujesz się komfortowo z jazdą po prawej stronie jezdni, ponieważ nie masz doświadczenia, boisz się, że będziesz cały czas zjeżdżać do tej lewej strony, co jest zrozumiałe, ja bym się bała, to nie bierz skutera. Naprawdę nie polecam brać skuterów, gdy się nie potrafi dobrze na nich jeździć i się nie zna tych przepisów. Jest bardzo wiele śmierci na Bali spowodowanych tym, że ludzie nieumiejętnie lub będąc w stanie nietrzeźwym jeżdżą skuterami, dlatego radziłabym się nad tym zastanowić. Jeżeli nie czujecie się pewnie, zrezygnujcie. I alternatywą są dwie rzeczy. Rzecz gorsza jest korzystanie z aplikacji. I te aplikacje to jest Gojek, Bluebird i Grab. Aplikacje są fajne, ponieważ widzisz od razu, jaki jest koszt, to jest fakt. To działa mniej więcej tak jak Uber w Polsce, chociaż nie wiem, czy w Polsce dalej działa Uber. Ale generalnie działa to mniej więcej tak jak Uber czy Bolt. I jest to fajne rozwiązanie, ale na Bali jest taki problem, że jest tak zwana mafia taksówkowa, tak to nazwijmy, tak to nazywa mój chłopak. I nie w każdym miejscu na Bali można się poruszać tymi aplikacjami. Są miejsca, w których te aplikacje są po prostu zbanowane i, i nie można się nimi tam poruszać. Są powywieszane różne plakaty o tym, że ludzie z tego okręgu nie wyrażają zgody na to, aby korzystać z tych aplikacji. Przez co poruszanie się w ten sposób jest bardzo utrudnione. Odnośnie taksówkarzy. Nie polecam taksówkarzy na Bali, takich zwykłych, ponieważ moim zdaniem, ja rozumiem, że to jest ich forma zarobku, ale taksówkarze na Bali, no oj, to jest, to jest osobna kwestia. Gdy ty idziesz ulicą, powiedzmy chodnikiem, chociaż nie zawsze tam są chodniki, trąbią na ciebie przez cały czas, gdy idziesz i próbują ciebie zaciągnąć, żeby oni ciebie dokądś zawieźli, pomimo tego, że idziesz na drugą stronę ulicy do sklepu spożywczego po mleko. Oni i tak będą wciąż bardzo nachalni. Więc to jest na pewno minus. Ale najlepszą alternatywą dla poruszania się po wyspie jest oczywiście wynajęcie prywatnego kierowcy. Koszta są różne, zależy, zależy jak się dogadasz tak naprawdę, ale z tego co się orientuję, średni koszt to jest około pięćdziesiąt dolarów dziennie. Można taniej, można drożej, ale to chyba jest taki uśredniony. Wiadomo też, nie będziesz codziennie po- potrzebować tego kierowcy, bo nie polecam codziennie jeździć i zwiedzać jakichś dalekich zakątków wyspy, bo jest to bardzo męczące.
Dlatego taka podstawa, zorganizować sobie noclegi, kierowcę i to jest taka baza. I najważniejsza rzecz, czyli jetlag. To jest coś, na czym my polegliśmy. Bo normalnie, normalny człowiek, który chce uniknąć jetlagu, wszystkie najcięższe wycieczki zaplanowałby na sam koniec swojej podróży. My zrobiliśmy odwrotnie, przez co byliśmy nie do życia przez całą wycieczkę. Także to jest taki mój protip. Wszystkie ciężkie, męczące wycieczki na sam koniec. Ostatnie dni super. Początek tragedia. Mówi to osoba z chorobą lokomocyjną. Czyli powiedzmy tak. Pierwsze, co zrobiliśmy po przyjeździe nas do swojego noclegu, poszliśmy spać i o szóstej rano mieliśmy już y, łódź. Znaczy łódź była chyba później, ale o szóstej rano wyjeżdżaliśmy z naszego hotelu, aby dostać się na sąsiednią wyspę, którą jest Nusa Penida. No i to był nasz strzał w kolano, ze względu na to, że to była męcząca i ciężka wycieczka. Szczególnie dla osoby jak ja, która ma chorobę lokomocyjną. Przy tamtych drogach to była katorga. Chyba nie muszę mówić, co robiłam o ponad dwadzieścia razy w ciągu dwóch dni. Ale przechodząc do tej wyspy, jest to niesamowicie piękna wyspa, którą bardzo pokochałam, pomimo tych dróg. I właśnie, tam drogi są najgorsze, jakie widziałam na Bali. Są bardzo kręte, strome i co chwilę jedzie się pod górę bądź z góry, stromą, krętą drogą. Oczywiście pełną dziur. O tym nie można zapominać, tam jest pełno dziur, więc wiadomo, jak osoba z chorobą lokomocyjną mogła się czuć. Tak, trochę awarii było. Jest to też wyspa dla osób sprawnych fizycznie. My nie byliśmy kompletnie sprawni fizycznie. No jest to wycieczka dla osób, które mają zaufanie do swojego ciała i swojej sprawności fizycznej. Chociażby ze względu na to, że jest bardzo dużo schodów, jest bardzo dużo, mm, powiedziałabym, wdrapywania się, chociaż nie jest to do końca dobre określenie, bo nie wdrapujesz się dosłownie, tylko nie wszędzie są schody. Czasami są miejsca, którymi schodzi się dosłownie po skałach, więc może być ciężko. Niektóre miejsca potrzebują około godziny. Tak plus minus, zależy jakim tempem idziesz, średnio czterdzieści minut, żeby zje-, zejść na dół. Dlatego też dla tych widoków, które tam można zobaczyć, jest warto. I nasz nocleg na Nusie Penidzie. Powiem tak, hotel był przepiękny, to była Penida Bambu Green, może mam jakieś zdjęcia gdzieś tutaj, to w takim razie tutaj wrzucę. Ale nikt nam tego nie powiedział, jak okropny jest dojazd w to miejsce.
To nawet nie może się nazwać drogą. To jest tragedia. Niestety nie mam nagranego, jak wyglądała droga do tego hotelu, ale jechało się długo, jechało się paskudną drogą. To była katorga. Naprawdę katorga. Ale hotel był tego warty, chociaż nie wiem, czy drugi raz bym z niego skorzystała ze względu na ten dojazd. No i przechodzimy do sprawy bardzo ważnej, czyli Instagram versus rzeczywistość. Można na Instagramie zauważyć bardzo wiele zdjęć z Bali, które nie do końca są zgodne z tym, co widać na żywo. To jest fakt, ale myślę, że w każdym miejscu turystycznym tak jest. Ludzie lubią dużo kombinować, żeby pokazać jak najlepsze zdjęcie i pokazać siebie i swoje przygody z jak najlepszej strony, to jest zrozumiałe. Jednakże nie do końca wierzcie temu, co widzicie, bo oczywiście Bali jest piękne, ale nie wszędzie. Bali jest piękne w niektórych miejscach. Cała wyspa jako ogół, szczególnie ten obszar, który jest najbardziej uczęszczany przez turystów, on jest po prostu brudny i wcale nie jest taki piękny i bajkowy, jak można sobie wyobrażać. To trzeba mieć na uwadze. Z kolei północna część wyspy wygląda już zupełnie inaczej. Tam jest też mniej turystów. Turyści tam od czasu do czasu, szczególnie na wodospady jeżdżą i to miejsce jest już piękne. My do tej pory żałujemy, że na północną część wyspy wybraliśmy się dopiero pod koniec naszej wycieczki i tak naprawdę tylko raz. No ale każdy popełnia jakieś błędy. Myślę, że na tych błędach się uczy. Jeżeli kiedykolwiek wrócimy do tego miejsca, to wiemy, czego nie robić i cieszę się, że mogę się podzielić tą wiedzą, bo żałuję, że nie, żałuję, że mi ktoś nie powiedział kilku przydatnych spraw, pomimo tego, że zrobiłam bardzo duży research w internecie odnośnie tego, odnośnie tej wycieczki. Ale wracając już do tematu, to jest ta słynna świątynia. Niestety nie pamiętam nazwy, gdzieś tutaj napiszę jej nazwę, żeby było jasne, o którą chodzi. I bardzo dużo osób ma takie zdjęcia, że stoją, w tle jest wulkan i przed nimi niby woda. W rzeczywistości tą wodą jest lusterko, no ale średnio mnie to tam interesuje, nie pojechaliśmy tam nawet, ale tylko dlatego, że żeby zrobić sobie takie zdjęcie, bardzo często się czeka od kilkudziesięciu minut do kilku godzin w kolejce, więc w moim odczuciu jest to strata czasu, ale jeżeli chcecie mieć takie zdjęcie i pamiątkę, to droga wolna. My zrezygnowaliśmy, bo no nie było sensu, nawet tam nie pojechaliśmy. I oczywiście, jak i na samym Bali, i na Nusie Penidzie, wszędzie jest pełno turystów. Gdzie się nie pójdzie, szczególnie te miejsca znane z Instagrama, jest multum ludzi. I do zrobienia zdjęcia są przeogromne kolejki. To, to, to trzeba wiedzieć, żeby się później nie zawieść. Na zdjęciach wygląda, jakby nikogo nie było, w rzeczywistości są tłumy ludzi, tylko stoją z boku albo kadr jest umiejętnie uchwycony, żeby nie było widać tych ludzi. I przechodzimy teraz do tego momentu, gdy muszę zniszczyć niektórym marzenia. Bali to nie są rajskie plaże. Jeżeli masz nadzieję na wakacje życia na rajskiej plaży pod palemką z kokoskiem, no to nie jedź na Bali, to nie jest takie miejsce. Owszem, niektóre plaże są piękne na Bali, na przykład czarne plaże, na które też nie pojechaliśmy, bo tak jak już wspomniałam, to była dosyć ciężka dla nas wyprawa i nie mieliśmy zbyt blisko do tego miejsca.
Żałuję, że nie byliśmy na czarnych plażach, szczególnie dlatego, że czarny piasek się błyszczy w słońcu, jakby był cały w brokacie. To jest coś warte zobaczenia. A czarny piasek jest dlatego, że są to plaże wulkaniczne. Na południowej części wyspy jest więcej białych plaż, ale na północnej jest, przeważają już te plaże czarne. Dużo osób ma błędne przekonanie, że Bali, Seszele, Malediwy, jakieś Karaiby i tym podobne wyspy są tym samym. W rzeczywistości to są zupełnie inne wyspy. Szczególnie powiedziałabym, że Bali jest szczególnie wyróżniające się pośród tych wysp ze, ze względu na to, że to nie jest typowa rajska wyspa. Znaczy, no wiadomo, każdy ma też inną definicję rajskości. Ale myślę, że zdecydowana większość osób wyobraża sobie raj jako właśnie taką plażę z palemką i kokoskiem. To, to, to nie jest Bali. Na Bali jedzie się głównie po to, żeby zwiedzać, poznawać kulturę, poznawać ludzi i jeść ich pyszne jedzenie. No i też jest wiele plaż na Bali, które patrzysz w zdjęcia w internecie. To jest o czym mówiłam wcześniej. Instagram kontra rzeczywistość. Patrzysz na zdjęcie w internecie, wow, piękna plaża, pojedziemy tam. Oczywiście aplik- z aplikacją, gdzie później nie można z nią wrócić. Przyjeżdżasz na miejsce i co? Plaża wygląda jak polskie morze. Czyli niezbyt atrakcyjnie, przepraszam. Przepraszam, jeżeli ktoś się poczuł urażony, ale taka jest prawda. I niestety jest sporo takich miejsc. A jaka jest pogoda na Bali? Ładna. Wiadomo, rok dzieli się na dwa sezony, mokry i suchy, ale ostatnio nie do końca się tym sugerowaliśmy ze względu na to, że polecieliśmy tam teoretycznie w sezonie mokrym, jednakże to wciąż był sezon suchy, bo w zeszłym roku się bardzo przedłużył. My byliśmy tam od piątego do osiemnastego listopada, z tego co pamiętam. Padało tylko raz, gdy pojechaliśmy na wodospady. W tamtej części deszcz pojawia się częściej, a co dzień w dzień było gorąco. Nie było dnia, żeby temperatura była niższa niż trzydzieści stopni. Ale tego się można spodziewać po wyspach tropikalnych. Było przegorąco, przesłonecznie. Czasami było ciężko. Na pewno było to mniej męczące niż wtedy, gdyby taka sama temperatura pojawiła się gdzieś w Europie. Ze względu chociażby na klimat czy wilgotność, było to o wiele przyjemniejsze. I najlepsza część naszej wycieczki, nie żartuję, to jest jedzenie. Jedzenie na Bali jest przepyszne. Mieliśmy swoją ulubioną restaurację w Seminiaku obok naszej willi, nazywała się Grain Bali. Był tam kotek, więc to jest moim zdaniem karta przetargowa. Był kotek, to ja tam byłam codziennie. Kotek jadł też z nami, kotek nazywał się Jack i był rudym kotkiem. Tutaj gdzieś wrzucę zdjęcie, bo był przeuroczy. I restauracja ta to była, powiedziałabym, mieszanka przeróżnych kuchni. Ja najczęściej jadłam jakieś tam zdrowe rzeczy, typu smoothie bowle, czy jakieś tam... Miałam swój ulubiony też, miałam też swoje ulubione smoothie. Green Skin, jakby ktoś pytał, polecam. Było przepyszne. To było prawdopodobnie jabłko, szpinak i tak dalej. Czyli coś, co ja lubię.
I to jest restauracja, w której nie żartuję, jedliśmy codziennie. Nawet na ostatni nasz dzień na Bali dostaliśmy w prezencie od właściciela restauracji deser ze względu na to, że byliśmy tam codziennie i że polubiliśmy się. Z kotem również. Kot był super. Takie bardziej balijskie dania mm, i najbardziej znane balijskie dania to jest między innymi nasi goreng i tym podobne, czyli głównie albo makaron z jakimś, albo makaron z jakimś mięsem i warzywami smażony, albo ryż w podobnej formie. Ja tak się, nie jadłam tego zbyt wiele, może zjadłam z dwa razy to na Bali, głównie jadłam bardziej jakieś zdrowe rzeczy. Wiadomo, jak jest gorąco, to dużo się nie je, szczególnie w moim przypadku. Im jest cieplej, tym jem mniej. I z całego serca mogę polecić praktycznie wszystko, co jedliśmy w tej restauracji. Szczerze mówiąc, chyba może jedna rzecz mnie tam rozczarowała, ale tylko dlatego, że wzięłam coś w ciemno, żeby spróbować, a nie dlatego, że yy, wzięłam coś, co lubię i było niedobre, tylko wzięłam coś, czego nigdy nie jadłam i po prostu to nie był mój smak. Oprócz tego wszystko tam było godne polecenia. Na Bali jest bardzo dużo bezdomnych zwierząt, zaniedbanych zwierząt, ponieważ ludzie mają zupełnie inną mentalność niż my. Oni nie traktują tak jak my zwierząt, jak członków rodziny, oni traktują zwierzęta inaczej. Dlatego też wiele zwierząt sobie chodzi. To bardzo często to wcale nie są bezdomne zwierzęta, pomimo tego, że wydawałoby się, że takie są, tylko to są zwierzęta zaniedbane przez właścicieli, bo tam to jest normą. Nikt nie dba aż tak. Chyba że ludzie napływowi, na przykład ze Stanów, z Europy czy z Australii, którzy się tam wprowadzili na stałe, oni już dbają, ale tacy rodowici Balijczycy mają inne podejście do zwierząt, dlatego nie przestraszcie się. Dla niektórych miłośników zwierząt może trochę to zaboleć. No i gdzie nocować? Wracając do noclegów. Na pewno nie w miejscach turystycznych, chyba że chcecie mieć blisko kluby i restauracje i nie chcecie zbytnio zwiedzać, tylko głównie skupiacie się na zabawie. Ja polecam nocować w miejscach mniej turystycznych, jeżeli Wam zależy na braku korków i wyspaniu się. No i zwiedzaniu oczywiście. A z kolei jeżeli szukacie na Bali bardziej imprez, klubów i dużo, dużo dobrego jedzenia, no to niestety przydałoby się w tych miejscach turystycznych ze względu na to, że tam jest wszystko. Ale są też korki i głośno. I często nieprzyjemni sąsiedzi, jak w naszym przypadku. Też oczywiście trzeba się przygotować na to, że na Bali wcale nie jest tak czysto. Jest bardzo dużo śmieci, szczególnie na Nusie Penidzie widzieliśmy ich chyba najwięcej. Chociaż nie byłabym taka pewna, na Bali też było sporo. Na przykład jak jedziecie sobie i są takie wykoleiny obok dróg, zazwyczaj w tych wykoleinach jest pełno śmieci, na ulicach też były śmieci. I najsmutniejsze jest to, że to zazwyczaj nie turyści śmiecą, tylko lokalni ludzie, bo wydaje mi się, że nie do końca są świadomi tego, jak to oddziałuje na planetę. Więc dla wszystkich ludzi, dla których ekologia jest ważna, Jestem nie tyle co pewna, ale mam przeczucie, że nie do końca im się to miejsce spodoba. Chociaż dla doświadczonych podróżników to prawdopodobnie nie będzie żadna nowość. Bo szczerze mówiąc, więcej brudu widzieliśmy w Neapolu niż na Bali, więc takie porównanie, jakby ktoś pytał, to, ta, to w Neapolu jest o wiele gorzej. Podsumowując, dla kogo jest ten wyjazd? Wyjazd jest dla ludzi, którzy bardziej chcą zwiedzać niż wypoczywać na plaży. Wyjazd jest też dla tych, którzy bardzo chcą poznać ich kulturę, ponieważ jest wyjątkowa, szczególnie jak na tamten obszar. Jest mieszanką i jest mieszanką wielu kultur i jeszcze przerobioną na ich własny sposób, dlatego też jest czymś wyjątkowym. No i też dla osób, które po prostu chcą tam być, bo lubią podróżować po całym świecie i po prostu chcą. Z kolei nie jest to wyjazd dla osób, które marzą o wakacjach pod palemką z kokosem. Po prostu nie spodoba się to takim osobom. Uważam, że bardziej się spodoba takim osobom kierunek bardziej w stronę Karaibów, bo Malediwy są droższe, chociaż nie jestem tego pewna, ale bardziej bym celowała wtedy w Karaiby, czy chociażby w hiszpańskie wyspy, bo no, nie spodoba się ludziom, którzy nie chcą zwiedzać. Takie mam przeczucie. Może, może są inni ludzie, tylko uważam, że nie ma sensu lecieć na Bali, gdy chcesz tylko wypoczywać, ponieważ ta, ta wyspa ma tak wiele różnych rzeczy do zaoferowania, że to uważam, że to byłoby zwykłe marnowanie pieniędzy, gdyby się nie odwiedziło chociażby części z tych atrakcji i nie zwiedziło się chociaż cząstki tej wyspy, nie licząc oczywiście plaż. Czyli przede wszystkim dla osób, które chcą zwiedzać i poznać kulturę. No i jeszcze dodam takie podsumowanie w postaci tego, czego nie robić, a co robić. Przede wszystkim nie brać taksówek, nie forsować się w pierwsze dni, nie brać ciężkich wycieczek na początek, tylko przełożyć je na sam koniec w miarę możliwości i nie dać się naciągnąć, bo to też jest dosyć pospolite. I przygotujcie się również na to, że na Bali za wszystko się płaci, na przykład <laughs> wracając do lotniska. W drodze powrotnej, gdy już dojechaliśmy na lotnisko, przyszedł pan, pracownik lotniska, to podkreślę, wziął od nas nasze torby, położył na takim wózeczku, którym, w którym się wozi rzeczy na lotnisku i zaprowadził nas z tym wózeczkiem w odpowiednie miejsce i też musieliśmy mu za to zapłacić. Pomimo tego, że mój chłopak chciał mu dać napiwek i dał mu napiwek, to on jeszcze pokazywał tak na ręce, że on chce więcej. Więc trzeba się po prostu przygotować na to, że bardzo często za jakąś pomoc czy jakąś rzecz, za którą normalnie w Europie byś nie zapłacił, bo jest to w ramach pracy tej osoby, to musisz mu zapłacić. Ale jest to też zrozumiałe ze względu na to, że ci ludzie zarabiają stosunkowo, o, nawet nie stosunkowo, oni zarabiają bardzo mało nawet w porównaniu do Polaków, którzy na tle Europy nie zarabiają dużo. Dla nich tyle, ile zarabia Polak, to jest bardzo dużo. Dlatego oni chcą jak najbardziej nas wykorzystać, że tak powiem.
Chociaż jakkolwiek źle to nie brzmi, po prostu chcą wziąć od nas jak najwięcej, bo mamy lepiej. Chociażby ze względu na to, że stać nas na zwykły lot, gdzie dla nich to jest fortuna. Dlatego warto się przygotować, mieć sporo drobnych, że tak powiem. I być na tym, i być po prostu na to gotowym. No i jeszcze jakieś tutaj zdjęcia powrzucam. I jeżeli chcecie więcej filmów, to z chęcią je nagram. Może być to ciężkie, bo jeszcze się uczę. Więc zapraszam do subskrypcji, łapek w górę, komentarzy i tym podobnych. Trochę mi głupio to mówić, bo to jest pierwszy raz, ale zapraszam. Jeżeli chcecie jeszcze jakiś film odnośnie Bali, czy jakichś podróży, które możecie zobaczyć na moim Instagramie, który podam gdzieś tutaj, tam mam wyróżnione relacje. I jeżeli macie pytania odnośnie jakiegoś kierunku, w którym już byliśmy, z chęcią też nagram na ten temat film, o ile mam wystarczającą wiedzę, bo nie chcę też mówić na siłę czegoś, o czym nie mam pojęcia. To zapraszam, z chęcią nagram film na ten temat i udzielę jakichś odpowiedzi, jeżeli takie macie. No i do zobaczenia w następnym filmie, zapraszam na mój kanał. Pa!